Witajcie, witajcie kochane. Dzisiaj z naszego cyklu Poznajmy phytsa naturalne kosmetyki, które przydadzą nam się w utrzymaniu higieny. Na początek absolutnie must have wszystkich osób, które mają problem z suchą skórą. Odżywczy krem pod prysznic zachowuje się jak balsam. Samo umycie ciała tym produktem, który składa się w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z oleju arganowego, reszta to masło shea i dalej składniki nawilżające, zapewni Wam naprawdę sto procent nawilżenia i też odżywienia. Miałyśmy taki przypadek w gabinecie, mam nadzieję, że nasza kochana klientka się nie obrazi, że go przytaczam, ale zawsze o nim mówię, bo jest absolutnie spektakularny, że stosowała nasz produkt i niestety opalanie natryskowe się nie udało. Nawet została tam po, nakrzyczana przez panią, że przecież mówiłyśmy, nie wolno używać balsamów. A okazało się, że używała tylko odżywczego kremu pod prysznic i skóra była w tak cudownym stanie i tak dobrze nawilżona, że to opalanie natryskowe nie wyszło. Z tej samej serii mamy mydło w kostce. Teraz e, jak były problemy z tym nadmiernym dezynfekowaniem i, e, i używaniem ciągle środków do, do dezynfekcji, naprawdę przesuszały się bardzo dłonie. Przy tym mydle to się nie wydarza. To rzeczywiście świetnie nawilża, bardzo dobrze odżywia. Czasem niektórzy, którzy już znają ten produkt, mówią, no to prawdziwe mydło, które myje. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam Was do kolejnych filmów z phytsem i do spotkań z phytsem. I zapraszam na kanał YouTube'owy. Do zobaczenia. Pa!